Cześć wszystkim, z tej strony Akazar i teraz sobie gram w Battlefield 3. Tak, na mapce wyspa Chark. Tak, to będzie na pewno epicka rozgrywka. Ech, musimy czekać, aż się załaduje. Wszystko pięknie. Tak, bardzo ciekawe. Ech. Jest, tak, już prawie. Niebieski kwadracik mocy.
Uwaga, przejęliśmy kontrolę nad celem.
No tak, macie tam w pobliżu wrogiego snajpera, odbiór.
Odbiór.
Słychać już znajome głosy żołnierzy. Ale trzeba sobie zmienić ustawienia. Dźwięk. Minimum będzie. Zastosuj. Tak, epicko. <clears throat> Dobra, polecimy sobie medykiem. Nie. Chodź do helikoptera, to będzie ryzykowne posunięcie. Ktoś tutaj dowódca drużyny, nie ja.
Do wszystkich.
Okej.
Wroga pelotka w rejonie waszych działań bojowych. Odbiór. Uwaga, uwaga! Przejęliśmy kontrolę nad celem. Przejęliśmy kontrolę.
Fuck this! Za dużo celów. Celów, celi, celów. Whatever. Ej, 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 coś tutaj, tutaj, nie, nie ultra. Na pewno nie ultra. Okej. Zawsze o tym zapominam. Przed nagrywaniem sobie ustawić na średnie. O! Ale ich tam jest dużo. No. Fuck.
Spróbujemy ich jakoś wyeliminować. No idź pierwszy, gin.
Zauważono tam u was żołnierza z bronią BPAN. Odbiór.
W górze może być parę. Nie? Dziwne. Aczkolwiek myślę, że tutaj będzie ich więcej trochę. Też nie? A, tam za ścianą ktoś się kryje. Tutaj? Tak. Okej, o, odrodzimy naszego sprzymierzeńca. Co tak mi spadłeś z nieba?
Zauważono tam u was wrogiego żołnierza. Uważajcie.
Pse. Gdzie ty jesteś? Uuu, daleko. Odwróćmy się na B.
Uwaga, straciliśmy cel, odbiór.
A, w nim stracimy. No tak. Przecież migało. Z tej odległości będzie ciężko wyczaić, czy ktoś tu jest. Pewnie siedzi w budynku. Musimy to jakoś obejść. Nikogo tu chyba nie ma. Raczej już uciekł. A nie, jest tutaj. Mogę go z noża zdjąć.
Do wszystkich. Unieszkodliwiliśmy cel. Odbiór.
Bo tu nie ma już nikogo z wrogów. O, jest, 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 jednak.
Przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór.
A to, dobrze. Okej, sorry. Po prostu muszę zabić tego gościa. Fuck. Stawił się za mną. Piszmy mojej drużynie, że trzeba iść na B. B, B, B. Tam jest jakiś cweluch.
Uwaga, cel utracony!
Okej. <clears throat> Jeden zdjęty. Jeden z głowy. Ale miota mi tą bronią. Ciężko trafić.
Uwaga, macie tam w okolicy żołnierza z bronią PPANS, odbiór.
Tam ktoś jest? Nie, Dobra. Na hardcora idziemy. Że tu może ich być sporo. Tam jest wróg, ale wolę do niego zbytnio nie podchodzić, zbyt blisko. To może się wiązać z utratą mojego życia.
Uwaga, cel przejęty, odbiór.
A teraz po zajęciu celu już mi wszystko jedno. Idźmy sobie tędy. No cóż, może ty znowu będzie ktoś stał? Nie. Myślę, że oni się próbują w tych brakach schować i przeczekać, aż wszyscy pójdą. Przynajmniej ja tak zawsze robiłem.
Macie tam w okolicy wrogi helikopter, odbiór.
Oni nie podzielają tej taktyki, ale dobra. Trudno. Pójdziemy sobie gdzie indziej. Może na D. Bo na E. O. Człowiek w tym chce skutecznie przeszkodzić. Jeżeli tędy pojedzie, to chyba mu się uda. Widzę lufę. Fuck. Ej, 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 ktoś nam przejmuje B. Co nie jest zbyt ciekawe. Możemy sobie na takie coś pozwolić. Czy on może siedzieć w tym budynku?
Potrzebuję mechanika!
Nie. A może za tymi kontenerami? Też nie. No gdzieś tutaj musi być. O, tam jest.
Zauważono tam u was wrogiego snajpera. Uważajcie, odbiór.
Asysta. Dobra, asysta. Fuck. Jeszcze tutaj ktoś był. No lol. Jaka ścinka.
Macie tam w okolicy żołnierza z bronią PPANS. Odbiór.
Nie popisałem się skillem do tej pory.
Uważajcie, macie w okolicy wrogiego żołnierza, odbiór.
Albo czołgów. Dużo, dużo czołgów. Odzyskaliśmy C.
Asysta. Gin. Fuck. Jakim sposobem oni tutaj są? Aaaa, nienawidzę tego! Jakaś rakieta, już, ekran się trzęsie, trzęsie ziemi, kurwa. Wszędzie, wszystko. Armagedon. Akurat wtedy jak do gościa celujesz, tak, zawsze musi być jakaś rakieta, która ci potrzęsie ekran. Zawsze. Ha. Zawsze. Nie nagrywasz gry 51-20. Nagrywasz grę 4-5. No to jest urok nagrywania, oczywiście. I magicznych ścinek z Frapsa, które zawsze się zdarzają przy celowaniu jakoś magicznym trafem. No i jeszcze tam. No jebnij mi jeszcze tutaj chatę mi rozsyp. Oczywiście. Cicho koło niego przemknę może? Nie, a przynajmniej tego zabiłem. No i teraz tam będzie gość. Pewnie jak ja będę przeładowywał, to mnie zabije. Okej. Fuck. Ten czołg chyba się ze mną gania. Może już tak podejrzewam.
Wrogi snajper w rejonie waszych działań. Uważajcie, odbiór.
Czy ludzie naprawdę są tacy głupi, że mnie tutaj gonić? Ej, a mi to mogło gdzieś przejść, nie?
Macie tam w pobliżu wrogi pojazd.
Okej. Okay. Zdjąć jeszcze tego, tylko nie wiem, gdzie on dokładnie jest. Tam ktoś. Zdjęty. Okej. Chodź sobie więc tędy. A więc giniesz. Fuck.
Tam ominąłeś gościa. Wow, naprawdę. Dwa pociski. Okej, niezbyt miłe. Dobra, lecimy na gości z dwoma pociskami, okej. Jebana rura. Pierdolona. Okej, dobra. Ja mam tylko dwa pociski, co oni ode mnie wymagają? Jakiegoś hardkorzenia z dwoma nabojami. Przygłoszczenie, dobre i przygłoszczenie, dobra, odwróćmy go. Hardkorowe odrodzenie, tam pewnie ktoś jest i do mnie strzela. Oczywiście, że tak jest. Przygwożenie, czyli pewnie już padł. Jak nie padł, to go zabijemy. Dobra, padł. Z okienka go jeszcze próbuję zabić. O, tam jest! Fuck! Ta ścinka znowu. Nie wiem, niech ktoś mi napisze w komentarzach, od czego są te ściny, bo to jest niemożliwe.
Snajper, zauważono tam u was snajpera.
I w ogóle ktoś się odważy, żeby napisać jakiś jebany komentarz. Żebyś nawet kurwa negatywny, ale żeby ktoś napisał. Nie, chuj, nie będę pisał. Żeby ktoś kurwa łapkę w dół zostawił. Żebym wiedział, że ktoś to kurwa ogląda. Nie, chuj, nic. No, jebany. Kurwa. Gdzie ty jesteś? What? Na statku. Myślałem, że gdzieś w jakimś korytarzu ciemnym czy coś. Co? Będziemy tak czekać na te łódki? Naprawdę? Ciekawe. Yeah, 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 yeah. Czekamy na łódki. Łódki, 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 łódki. Łódki, łódki. Przegrywamy? Przegrywamy oczywiście. Łódki, łódki, łódki. Chcę łódkę, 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 łódkę. Łódkę.
Skakał jak pojebany, to jest rytuał przyzywający łódkę. Za chwilę się pojawi. Mogę jeszcze patrzeć w niebo i modlić się do Boga. Yeah, yeah. Allahu, ześlij mi łódkę. No wytyfy. No nie ma łódki, to idziemy na samolot. Co ja się będę. Tędy na górę. Tam drabinka jakaś będzie. O, tutaj chyba.
Do wszystkich, cel zneutralizowany.
Wow!
Odbiór.
The fuck? Czy to ja nie chodzę? Lol.
Musimy się sprężyć, bo wszyscy zginiemy.
The fuck. What the fuck? Nie działa mi klawiatura, czy się zacięło, czy co? Czy o co chodzi, bo ja nie wiem. Aaaa! Klawiatura! Czekajcie! Aaaa, the fuck. Muszę... Wow! Demolka! Armageddon! Który to był kabel od klawiatury? Ten chyba. Działa już?
Cel przejęty.
Nie działa dalej. Fuck. Fuck, tak, działa klawiatura, naprawiłem. Fuck yeah. Przesuń mnie trochę mikrofon wyluzował. O, jest okej. No.
Uwaga, straciliśmy cel, powtarzam, straciliśmy cel, odbiór!
Czy ja naprawdę musiałem utknąć tutaj? Naprawdę. Stołości po epickim.
Otrząsnąć się ludzie, bo nas podejrzewają.
I pyk. Dobra, dajcie mi odrzutowiec, ja tam wysiądę sobie ze spadochronem. O, jest odrzutowiec, tylko jak mi ktoś wsiądzie, to chyba zachwat. Zajmie, zajebie, zapierdolę. I poświatuję. Okej. Lecimy.
Wrogi pojazd w pobliżu waszych pozycji. Uwaga, cel zneutralizowany, odbiór.
Wow. Dobra, wysiadam, nie chce mi się lecieć z tym gównem. LOL! Lecę przez całą mapę. Ej. Nie, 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 tutaj.
No już, wracaj tu do nas.
Załóżmy, że wyląduję tam. Dobra, przynajmniej czołg mnie nie zauważył. Wow, the fuck! The fuck, kierowca musi zginąć. Tak. Zginął. Na pewno zginął. 55% zdrowia mu zostało. Teraz musi ktoś inny go dobić. 3, 2, 1. Odrodzenie. Co, E nam przejmują? Myślałem. Prostaty po prostu. O. Jedziemy. What the fuck. Kurwa no. Ale se pojechałem. No bez jaj.
Zachowajcie ostrożność, macie tam w okolicy snajpera, odbiór.
Nie. Aha, zgarnąłem killa. No co, zdjąłeś go z noża, ja go chciałem zdjąć z noża. Ej, coś będzie. Tylko z noża wziąć. Ty nie umiesz. Zabrałem ci killa. A.
Kurwa mać!
LOL!
Wróg kontroluje wszystkie cele, musimy coś z tym zrobić!
Dużo ich to było.
No już! Macie tam w pobliżu wrogiego żołnierza. Uważajcie na siebie. Odbiór.
Nie ma. I on jest tutaj przy... A, no dobra, możemy iść. A, dobra. Skończyła się gra. Dzisiaj chyba nagram jeszcze jeden odcinek, bo chce mi się jakoś grać i nagrywać. Bo moich epickich widzów, których mam aż dwóch. Tak. Przylecą moje epickie osiągnięcia i będę się z wami żegnał. Tak, tak. Przeleciały. Tablica wyników. Epicka dziewiąta pozycja z killami 400 i 11 zgonami. A teraz się z wami żegnam. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, favoritowania, w ogóle wszystkiego. I no to na tyle by było i cześć.